Hej, witam się z Wami bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was na vloga, także zapraszam. Tomek jest w pracy, w skrócie Wam streszczę dzisiejszy dzień. Tomek jest w pracy, ja właśnie z Laurą będziemy jadły sobie śniadanie. Ja omlet, a Laura Wam pokaże, co w sumie tam już czeka na swoje śniadanko, tam siedzi, tam siedzi. <laughs> I Wam pokazuję, tutaj Tomek nie dojadł swojego śniadania oczywiście. A tu już przygotowałam, ojejku, czekajcie. A tutaj przygotowałam y, dla Laury y, kawałek omleta mojego. Y, wiadomo, bez masła orzechowego jest to y, zblendowane, ubite białko jajka razem z żółtkiem, z płatkami owsianymi. I jak widzicie, truskawka. Ja Wam powiem, <laughs> Laura uwielbia truskawkę.
Generalnie chyba taki, naj, taki najlepszy e, owoc, który Laura przynajmniej dotychczas poznała i który bardzo, bardzo lubi. O, moje, moje, uwaga, moje trofeum, e, które <laughs> lubi. Tak, już jemy. Już, już, już. Tak? Laura, pijemy, pijemy i jemy. I idziemy na spacerek. Plan jest taki, że właśnie sobie zjemy śniadanie. No, oczywiście na początku nakarmimy małą, potem zjem ja, tak? Okej. A później pójdziemy sobie na spacer. Ja sobie coś tam w tle włączę zaraz na laptopie. No i tak, mamy godzinę dziewiątą i ja już się biorę za jedzenie.
Nie no, ja Wam powiem, że ja jestem mega uzależniona od tych omletów. Zobaczcie w ogóle, jak on wygląda. On jest tak apetyczny. Mm, masakra, mega. Mniam, mniam, mniam. Dobra, my się zbieramy na spacer. Ja już spakowałam swoją torbę e, i szukałam kluczy. Oczywiście problem ze znalezieniem kluczy w torbie, w której mam wszystko, jest ciężkie. Tak, idziemy na spacer? No, bierz klucze i zamykamy. Super.
Generalnie dwiema takimi, patrzę, czy, czy, czy sąsiad nie idzie. Generalnie dwiema takimi rzeczami, którymi zawsze zabieramy z Laurą na spacer, jest to coś takiego. To jest taki gryzak zrobiony przez naszą koleżankę Sylwię, która wykonuje właśnie takie ręczne zabawki. I tutaj jeszcze aktualnie Laura w rączce ma, mogę na chwilkę? Trzymaj. Oto, pokażemy drugie. Trzymaj. A druga zabaweczka to jest coś takiego. To jest taki króliczek, który kiedyś też dostaliśmy. I też jest zawsze zabierany na spacerki, także to są dwa takie atrybuty, które zawsze zabieramy na spacery. Generalnie jest pogoda bardzo, bardzo ładna. No i co? I idziemy na spacerek i tak to wygląda. Później Wam pokażę jedną rzecz, bo mam odebrać ją z paczkomatu i myślę, że będzie bardzo ładna, ale zobaczymy ją wspólnie, bo otworzymy ją razem, więc tyle co na obrazku widziałam, że jest ładna. No. Także tak, do zobaczenia później. <laughs> I zabiorę Was, pokażę Wam kilka miejsc, w którym, które będziemy, przez które będziemy przechodzić.
Bo tak dzisiaj domowo spędzamy te, w sumie ten poranek i popołudnie. Wieczorem wiadomo, Tomek przychodzi z pracy, więc spędzamy go już wspólnie z Tomkiem. No i tak to wygląda, więc odezwę się do Was po prostu później. Mówiłam Wam, że wszystko noszę w torebce, ale zobaczcie, co znalazłam. <laughs> Maseczkę, nie, to jest hit. Znalazłam maseczkę. Tak, także jak widzicie, w mojej torebce można znaleźć dosłownie wszystko. A Laura trzyma swojego misia, więc jak trzyma jedną zabawkę, to drugą staram się już wrzucić jej do torebki, bo boję się, że zgubi. Tak, jedzonko dajemy i idziesz spać, tak? Dobrze. Teraz są no, takie dosyć duże upały, więc teraz jak idziemy na słonku, to wiadomo, jest pewnie jej ciepło, ale myślę, że, że, że da radę. Ja żałuję, że okularów nie wzięłam, ale trudno. A co chciałam się do Was odezwać? Chciałam się do Was odezwać w takiej kwestii, tutaj widzę sąsiada, nie wiem, zawsze mam takie szczęście, że trafię na jakiegoś pana, ale trudno. Generalnie co nieco o, na temat budowy naszego domu. I jest taka kwestia, że aktualnie cały czas się wlecze, oj, wlecze wersja, mm, Laura śpi, także git, wlecze się wersja mm, papierzyskowa, czyli papiery załatwiamy. E, Daleko patrząc, dwa dni temu nawet jeździłyśmy razem z Laurą, zawoziłyśmy brakujące dokumenty. Od pierwszego stycznia tak naprawdę z pełną parą ruszyliśmy, jeżeli chodzi o załatwianie dokumentów na pozwolenie na budowę. U nas jeszcze jest taki problem, może problem, nie problem, że my też staramy się i składamy papiery o pozwolenie na budowę budynku gospodarczego, dlatego że nie będzie stricte u nas takiego garażu, garażu, tylko będzie właśnie budynek gospodarczy. Załatwiamy papiery, generalnie jest strasznie z tym. E, strasznie dużo papierów, strasznie dużo jeżdżenia. E, no i tak, no ale to trzeba załatwić, wiadomo, to nas nie minie. I powiem wam, że jak ja czytałam wasze komentarze względem właśnie załatwiania pozwolenia na budowę, gdzie pisałyście mi, niektóre osoby, co prawda, że około roku zajmuje, to ja się tak dziwiłam, że jejku, jak to rok? Nie, niemożliwe, to się złoży papiery szybko, szybko. Bum, cyk, cyk, niestety <laughs> właśnie tak się dzieje. Aktualnie w tym momencie jesteśmy na takim etapie, że papiery są już wszystkie generalnie, tak nam się <laughs> wydaje, złożone, już ze wszystkimi podpisami, ze wszystkimi oświadczeniami, ze wszystkimi tam potwierdzeniami i tak dalej, i tak dalej. No i czekamy teraz na reakcję ze starostwa, więc czekamy na po prostu na takie pismo, w którym będzie, mam nadzieję, wszystko w porządku, a nie, że będzie znowu coś brakowało. <laughs> Także jesteśmy na etapie czekania na informację ze starostwa dotyczącą pozwolenia naszego, pozwolenia o budowę naszego domu i budynku gospodarczego. Jak coś będzie wiadomo, na pewno się z Wami podzielę tą informacją. Chciałam też nagrać taki filmik, wiecie, jak to wygląda generalnie pod względem składania papierów, co tam potrzeba i tak dalej, i tak dalej, ale zobaczę, czy coś takiego nagram. No bo nie wiem, jak czasowo też, wiecie, to na wszystko trzeba czas.
No, także tak to wygląda i już Was zabieram na spacer, już nie będę tutaj Wam gadać, bo i tak moja gadanina tutaj trwa zbyt długo, więc chodźcie z nami na spacer i rozkoszujcie się przepiękną pogodą, jest bardzo, bardzo ciepło. Mam kaszkiet, więc zaraz go założę, ale okularów niestety nie mam. Laura już śpi, także do zobaczenia w lesie. Za chwilkę tam się znajdziemy razem. Z racji tego, że ostatnio są bardzo, bardzo duże upały, postanowiłam, że zrobię nam takie domowe lody. Bardzo prosto, słuchajcie, blendujemy troszkę mleka z truskawkami i z bananem. I po prostu wlewamy, zakotwiczamy, pyk i mamy domowe lody bez dodatku takiego cukru. Wiadomo, że owoce mają w sobie cukier, ale chodzi mi taki, wiecie, dodatkowy cukier, taki zbędny cukier. I tutaj sobie już przygotowałam truskawki, które za chwilę, wiadomo, umyję i oszypułkuję. I takiego mega dojrzałego banana, bo im bardziej dojrzały, tym bardziej słodki, więc za chwilkę sobie to zblendujemy, więc czekajcie. O, zaraz efekt specjalny. Ok, i pierwszy taki blender idzie, będziemy blendować.
No i wsadzamy do zamrażarki, także myślę, że na noc to zostawimy, więc jutro będą gotowe, więc mm, nie mogę się doczekać, mniam. W dzisiejszym... Mama się znowu źle wyraziła, kicia. E, więc tak, w dzisiejszym jeszcze filmiku otworzymy sobie wspólnie paczkę, z której jestem mega, mega ciekawa. Przyszła mi właśnie paczkomatem, tylko nie wiem, czy dam radę jedną ręką. Zamówiłam sobie piękny, przepiękny talerz, który za chwilkę zobaczycie. Po prostu nie mogłam się oprzeć, zamówiłam go na Vinted. Na Vinted często zamawiam ubrania, które Wam zresztą pokazuję na filmiku, ale nigdy nie zamawiałam nic takiego, wiecie, nie wiem, jakiś kubek, talerz, nie wiem, grzejnik <laughs> lub takie, takiej innej rzeczy, po prostu niż ubranie. Więc jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, więc za chwilkę odpakujemy sobie i zobaczymy. Był piękny na zdjęciu, także zobaczymy zaraz. Dobrze, ja sobie Was postawiłam. Mam nadzieję, że się nie stłukł. Znaczy, nie wiem, czy to nawet jest szkło, bo to ciężko określić. Prosiłam tą panią, żeby dobrze zapakowała i zaraz zobaczymy, jak to zrobiła. Uwaga. A, a, jest moje cudo! No, czekajcie, bo tutaj się... Ach! Spójrzcie, czy to nie jest... Jejku, no oderwij się. Czy to nie jest najpiękniejszy talerz, jaki widzieliście w życiu? Bo ja tak. Mm, Boziu, jaki on jest śliczny! O Boziu. No mega mi się podoba. Zobaczcie, to jest taka jakby żywica. Ja już, taka jakby, to jest żywica. Ja już dawno patrzyłam sobie takie talerze, no mega mi się podobały, no tylko one są no dosyć, wiecie, drogie. Ale kupiłam go na Vinted, wiadomo, w tańszej cenie i zobaczcie, jaki on jest śliczny. Toż nawet sobie nie wyobrażam, jak omlet z tego będzie smakował. Jejku, a jakieś ciasto, jak ktoś przyjedzie. No, wiadomo, obiadem nie będę syfiła takiego pięknego talerzyka, ale jakiś deser, jakiś omlet rano na śniadanie. Tak, żeby, wiecie, fajnie zacząć dzień. No śliczny jest, no sami powiedzcie, ocencie. Piękny, przepiękny, dziesięć na dziesięć dla mnie.
Dobra, kochani, jeszcze taki mały update'ik. No i tak, jest wieczór, więc ja zaraz zrobię kolację. Tomek się kąpie, Laura się bawi, więc no, będziemy się też zaraz ogarniać do spania. I ja chciałabym jeszcze powiedzieć też dwa słowa na temat alergii. Niestety, dzisiaj tak się męczyłam cały dzień z alergią, że to jest jakaś tragedia. Masakra. Powiem Wam, że w ciąży jak byłam z Laurą, to jakoś ta alergia troszkę mi tak przeszła bokiem, że tak powiem.
Ale teraz chyba wróciła ze zdwojoną siłą. Tak mi boli gardło, tak mi łzawią oczy, tak mi się cały czas kicha, że to jest po prostu tragedia. Ale wiecie, ja jestem osobą, która stara się nie myśleć <laughs> negatywnie i mam nadzieję, że niedługo mi minie ta alergia. Staram się, wiecie, myśleć pozytywnie, bo wychodzę z założenia, że po prostu jak myślimy negatywnie, to przyciągamy też negatywne rzeczy, negatywne sprawy, więc mimo wszystkich jakichś niedogodności losowych trzeba myśleć pozytywnie, mimo wszystko. Tak powinno być, także no. Także tak, zrobię sobie jeszcze coś e, zimnego do picia i idę do kąpania, bo czuję, że powinnam wziąć taki zimny prysznic. Tak, Laura? Kiciu? Hej! No ona się tam bawi na swojej macie, już trochę straciła zainteresowanie, ale już do niej idę, także chciałam się do Was odezwać i poprosić.
Laura bawi się taką fajną drewnianą zabaweczką. My tą zabawkę kupiliśmy z Tomkiem jej na e, Dzień Dziecka. Ona jest drewniana i była kupiona w Biedronce, bardzo fajna, taka wiecie, kreatywna, pobudzająca kreatywność i Laura bardzo lubi się nią bawić. A jeżeli chodzi o takie drewniane zabawki, to pokażę Wam też zabawkę. Dzisiaj w sumie będzie vlog taki trochę pokazaniowy, ale no tak, tak bywa. Tutaj mamy jeszcze taką zabawkę, o już wyciąga rączki, żeby... No dobra, masz. Czekaj, to wymienimy, tak? Proszę bardzo. Lubi bardzo wyciągać sobie te klocki. Wiadomo, że jeszcze nie jest świadoma, że powinna wrzucać tutaj, gdzie te są figurki, bo generalnie jeszcze jest trochę za mała na to. Ale bardzo lubi, jak widzicie, od razu złapała. Lubi wyciągać te drewniane zabaweczki i tą zabawkę <laughs> i tą zabawkę dostała od y, Sylwii i Bartka, naszych znajomych, jak byliśmy u nich w gościach. E, także powiem Wam szczerze, że te dwie zabawki to y, teraz po prostu królują najczęściej u niej, u niej, no dokładnie u niej. Nie wiem, gdzie ta zabawka była kupiona, szczerze mówiąc. Natomiast ta, tak jak mówię, w Biedronce. Także tak, my się bawimy i do usłyszenia później.
Wiecie, takie zabaweczki generalnie są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Ale wiecie, jakie <laughs> najbardziej zabawki jeszcze też e, się sprawdzają u nas? Opakowania różne po, nie wiem, czy po mące, czy po chipsach, czy po, nie wiem, makaronie, takie wiecie, szeleszczące. Pokażę Wam pudło, które e, Laura tutaj ma i zobaczycie sami, jakie jeszcze zabawki takie, że tak powiem, niezabawkowe tutaj używa. Tu mamy takie pudełko z czego? Z Pepco. I zobaczcie, pudełeczko po kawie, takie po kawie, jakaś miseczka. Tą łyżkę lubi trzymać, jak coś tam robimy razem w kuchni. Tutaj widzę potomka w flipsach.
Wiecie, szeleści, jakieś tam opakowania, wiecie, wszystko to, co wydaje z siebie dźwięki, nawet po jakimś soku. Są też tutaj, widzę, takie rzeczy mm, zabawkowe. Ja generalnie staram się oddzielać takie, w cudzysłowie, <laughs> robocze od takich rzeczywiście stricte zabawek. Ale jak widać, tutaj już są wymieszane. Tutaj mamy na przykład piłkę z Pepco, dostaliśmy ją od Uli, mojej przyjaciółki. Tutaj macie opakowanie po czekoladzie, swoją drogą bardzo dobra była, dostałam ją od taty swojego. E, tutaj książeczka też jest ze samochodu, tylko ja ją ostatnio myłam i wrzuciłam tutaj i tutaj mamy drugą, więc muszę stąd wyciągnąć. E, to nam się zepsuło ostatnio, bo spadło, Tomek tutaj e, zaklejał te lampeczki, bo ostro po oczach dawały. No jak widzicie, opakowanie po chusteczkach, bo tu się otwiera, wiecie, coś się dzieje, tutaj szeleści. Ten jej przyjaciel, o, teraz puszką się bawi akurat. Wszystko tu mamy, wszystko, wszystko. O, to jej może dam, bo to bardzo lubiła. No, także tak jak mówię, czasami naprawdę niewiele potrzeba dziecku, żeby się dobrze bawiło, a przede wszystkim najlepsze to, co można poświęcić yy, i dać w prezencie dziecku, to nie jest kolejna zabawka, tylko czasami nawet opakowanie po, po flipsach i swój własny czas. Tak bardzo lubi te drewniane. Dobra, daję jej tą zabawkę, bo już widzę, że się patrzy na to. Zobaczcie, o Jezu, jak mi trzaskają kolana. Zobaczcie, musiałam wam to pokazać. Otworzyło się moje dziecko. Tu mam jeszcze drugie dziecko i trzecie dziecko. Mm. A, moja dzidzia kochana. Także razem z dzidzią życzymy wam dobranoc. A tam kolejne, ale to już wam nie pokazuję, bo to już nie jest aż tak ciekawe, chociaż wiadomo, tu woda płynie, nie dziwcie się, bo podlewałam przed chwilą. Ale to jeszcze wczoraj było zamknięte, a tak pięknie się otworzyła. Mm, super. Lilia.